Natalia idealnie pasuje do tego programu. Szukaliśmy młodego człowieka, który kocha przyrodę i tak jak Dawid jest żądny przygód.
Zrobię kontrolę twojego plecaka. Co zabrałaś na tą ekstremalną wyprawę? Pokaż mi.
Więc zabrałam misia, żeby mi było ciepło, takiego misia.
Dobrze, no misiu, no dobrze.
Książkę do szkoły, którą czytam w amerykańskiej szkole.
Okej. Okej. No to książki możemy...
I włóczkę?
Włóczkę? To przecież zajęło ci pół plecaka.
O, ten.
Naprawdę zabrałaś włóczkę?
Tak.
Jak na wyjazd na Alaskę, chodzenie po lasach, to nam włóczka wystarczy. Jak nam się zrobi zimno, to zrobisz sweterek. Dobrze. Natalko, ja teraz tobie pokażę, co trzeba zabrać na taką prawdziwą wyprawę. Kilka niezbędnych rzeczy, takie, które ja uważam, że pomogą nam przetrwać tutaj w buszu na Alasce.
Okej.
Jeśli byśmy się zgubili, co nam pomoże przetrwać tutaj przynajmniej z tydzień czasu, namiot, który nam da ciepło, ochroni nas przed deszczem, śniegiem, wiatrem. Garnek, w którym będziemy mogli sobie ugotować wodę, znaleźć jakieś jedzenie, może nam się uda złapać rybę. I mam dla ciebie jeszcze prezent. To jest coś, co musisz mieć cały czas na szyi. Gwizdek. <sighs> Wiesz, do czego jest ten gwizdek?
Do gwizdania?
Dokładnie. Gdybym ja się zgubił, albo ty, to tak będziemy siebie przywoływać. Gwizdnij mocno, z całych sił! Brawo! Mam dla ciebie też krzesiwo. Czary mary, hokus pokus, abracadabra! Jest dla ciebie.
Mogę spróbować?
No jasne. Trzymaj i ogień. Znaczy zrób ogień. Jest, widzisz? Tylko pamiętaj, żebyś tego nie robiła w domu, bo zjarasz chatę. No tak.
<laughs> Czy wiesz, co tu jest? Tutaj są zwierzęta, które żyją w Ameryce Północnej, które bardzo bym chciała zobaczyć.
Wsadzisz rękę do środka i cokolwiek wyciągniesz, będziemy się starali zobaczyć.
O, orka!
Orka! Idziemy szukać orkę.
Ahoj, przygodo!
Ahoj, przygodo!